Witam Państwa. Druga część rozmowy przy oknie. Przypomnę, że naszym gościem jest profesor Tomasz Grzyb, psycholog społeczny, Uniwersytet S W P S Wrocław. Wracamy do rozmowy, panie profesorze. Koronawirus, jak to się bardzo często słyszy, wywrócił nasze życie do góry nogami. Nawet słyszałem, że nic już tak nie będzie, jak było do tej pory, przed koronawirusem. Krótko mówiąc, musimy się do tego życia z koronawirusem przygotować. No, na początek szkoła. Chciałem pana zapytać, jakie będzie to pokolenie, ja nie mówię o młodzieży akademickiej, bo ona, ono sobie da radę, ale o dzieciach, które nie mają nauczyciela, dzwonka, nie, wie, nie będą wiedziały, jak szumi szkoła w czasie przerwy.
To może zacznę od tego, że nie jestem aż takim optymistą, jeśli chodzi o młodzież akademicką. Ja cały ubiegły semestr spędziłem edukując online, jak my to zwykliśmy mawiać, gadając do pudełka, czyli do tej maleńkiej kamery tuż nad ekranem mojego monitora. I rozmawiając ze studentami, zauważyłem, że oni wcale nie są specjalnie zadowoleni z sytuacji, która się pojawiła, bo oni także pragną tego kontaktu. Proszę zwrócić uwagę, że ja uczę przyszłych psychologów. Trudno sobie wyobrazić sytuację, w której trafiamy kiedyś do psychologa praktyka, którego pięć lat studiów odbywało się na zasadzie patrzenia w monitor. Oczywiście my staramy się, żeby to nie były wyłącznie zajęcia online, ale ryzyko, że to się stanie czymś w rodzaju telewizyjnego technikum rolniczego, pan, panie redaktorze pewnie pamięta jeszcze takie zjawisko sprzed kilkudziesięciu lat, jest jednak wysokie. Wróćmy do uczniów.
Do dzieci.
Uczniowie, uczniowie to są bardzo delikatne instrumenty. I na tych instrumentach musimy wygrywać tę melodię w sposób naprawdę zaplanowany. Kłopot polega na tym, że sytuacja pandemii bardzo wyraźnie zwiększyła różnicę w takim dostępie do wiedzy u uczniów z dobrych rodzin, w których ktoś się interesuje ich postępami w nauce, w których ktoś dba o to, żeby to zadanie domowe było odrobione, i takich, gdzie tego starania jest dużo mniej. Zwróćmy uwagę, że są bardzo poważne różnice, zwłaszcza na poziomie szkół podstawowych, wśród tych dzieci, które pochodzą z rodzin z bardzo solidnym kapitałem kulturowym, gdzie o edukację się dba, gdzie o edukację się pilnuje, i takich, w których ta, ten obszar życia po prostu trochę kuleje. Zwróćmy teraz uwagę, że młodzi ludzie, którzy zostali właściwie pozostawieni sami sobie, gdzie znaczący ciężar tego dbania o edukację został przerzucony na rodziców, po prostu część z nich jest w takiej sytuacji, że nie ma na kogo liczyć. I to jest nasz bardzo poważny problem. Nie dlatego, że oni się nie prześlizgną przez ten system edukacji, bo pewnie im się uda. Kłopot polega na tym, że to właśnie będzie prześlizgnięcie, a nie prawdziwa nauka.
Czyli co, mamy do czynienia ze straconym pokoleniem?
Tak ostro bym tego nie formułował, ale kiedy rozmawiałem w W ubiegłym semestrze z takimi ludźmi, którzy są streetworkerami na warszawskiej Pradze, czyli w jednej z takich dzielnic z bardzo poważnymi problemami społecznymi, to oni bardzo wyraźnie podkreślali, że w którymś momencie znacząca część tych dzieci po prostu zgubiła się z systemu. Nie było z nimi kontaktu. Około sześciuset dzieci w całej Warszawie po prostu nie wykonało ani jednego zadania domowego, ani razu nie pojawiło się na żadnej zdalnej lekcji. Proszę zwrócić uwagę, że to są dzieci, w których nie chcę nazywać tego patologią, bo tu nie o to chodzi, chodzi o, raczej o zaniedbanie, że te zaniedbania mogą się bardzo poważnie kumulować. Jeżeli do zaniedbań rodzicielskich dołożymy takie zaniedbanie szkolne, to może się okazać, że znacząca część tych młodych ludzi zostanie pozbawiona pewnych wzorców, zostanie pozbawiona ambicji, zostanie pozbawiona także szansy na rozwój swoich własnych pasji.
A panie profesorze, czy grozi nam życie w izolacji? Bo wie pan, te kontakty społeczne, kiedyś ludzie spotykali się na brydża, spotykali się wieczorami w, na różnych uroczystościach. Wspomniałem tutaj o weselach. No, głównym źródłem tych zakażeń koronawirusem są między innymi przyjęcia weselne. Jak to będzie teraz wyglądało?
Trudno mi powiedzieć, dlatego że znowu nie jestem specjalistą od epidemiologii i trudno mi, <laughs> trudno mi powiedzieć, czy, czy te wesela są aż tak ryzykowne, jak się o nich mówi.
Od wesel.
Dane wskazywałyby, że, że rzeczywiście tak jest. Myślę, że powinniśmy przyzwyczajać się po prostu do nieco odmiennego funkcjonowania.
Mhm.
Izolacja jest oczywiście potwornie szkodliwa dla nas samych, dla naszych relacji społecznych, dla związków pomiędzy ludźmi. I powinniśmy o te związki dbać, zwłaszcza wtedy, kiedy można to robić. Zauważmy, że pandemia nie jest jednakowa, to jest fluktuacja. Raz to ryzyko jest wyższe, raz niższe, więc musimy tym bardziej dbać o pielęgnowanie tych relacji, o celebrację różnego rodzaju spotkań, wtedy, kiedy po prostu można to robić, po to, żeby się przygotować na te momenty, kiedy być może na tydzień lub dwa będziemy musieli te kontakty zawiesić.
A pan wierzy w tego koronawirusa, czy nie bardzo?
Ja staram się unikać słowa wierzę w sytuacji, kiedy mamy empiryczne dowody pokazujące, że takie zjawisko jak koronawirus występuje. Myślę, że nie powinniśmy w ogóle zadawać tego rodzaju pytań.
Tylko wie pan, zadają sobie niektórzy pytanie, dlaczego trzeba w maseczce być w, w, na korytarzu, a już w klasie nie. Przecież wydycha się tego koronawirusa i tu, i tu.
No, zostawię odpowiedzi na to pytanie specjalistom od epidemiologii, ale pamiętajmy, że znowu to nie jest kwestia wiary, tylko rzetelnych badań, które trzeba zrobić.
Mhm.
Kiedy mamy do czynienia z różnego rodzaju zaleceniami, przepisami, których nie rozumiemy, to czasami po prostu je wykonujemy. Ja nie wiem, dlaczego w moim samochodzie trzeba wymieniać olej co dwadzieścia tysięcy kilometrów, ale wierzę tym, ale wierzę tym, którzy to wymyślili, więc po prostu to robię.
A jak każą?
Być może ci, którzy wpadli na akurat takie rozwiązanie związane z maseczkami, wiedzieli, co robią. Taki kredyt zaufania wszystkim nam się chyba należy.
Wspomniał pan o rozmowie ze specjalistą, więc bardzo panu dziękuję za to spotkanie. Profesor Tomasz Grzyb, psycholog społeczny, Uniwersytet S W P S Wrocław. No a za tydzień, właśnie za tydzień powrócimy do rozmowy ze specjalistą. Będzie naszym gościem wicemarszałek Roman Kolek, a rozmawiać będziemy o tej nowej strategii batalii walki z koronawirusem jesienią. Polecam i zapraszam.